No. Także jeździmy bezorkowo. Tutaj wczoraj woziłem gnojowice. Dzisiaj mieszamy stanowisko po życie. Widzicie, ile samosiewów. Też było tutaj pryskane glifosatem, tak jak wczoraj w filmie w sumie mówiłem. W filmie, w tym co nagrywałem po gnojowicy. No i jeździmy, wyznaczyłem sobie linię AB. Pierwszy raz wiadomo, od miedzy sobie przejechałem ręcznie. Ładnie to się miesza. Te resztki, nie ma żadnych tam pagórków, nie pagórków. Wygląda to naprawdę fajnie. Na tych dłutach naprawdę ta ziemia rąbie się porządnie. Jedziemy jeszcze na jedno, na 3,5 hektara. Tutaj jest hektar. No najmniejsza działka nasza chyba. Nie, druga najmniejsza, jeszcze jest jedna, 0,7. No są te hektarowe, też trzeba je zrobić, nie? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Takie już są te pola niektóre i to akurat należy do jednego właściciela z polem, które ma 5 hektarów, więc no jak już tam to obrabiamy, to to też obrobimy, nie? To by takie głupie, głupie by było, że chcemy dużą działkę, a nie chcemy tej mniejszej. No. W miarę to idzie ładnie. No mi się podoba. Nie ma tyle tych resztek, wszystko jest pocięte. Talerzówka tam ładnie rozprowadza, żeby nie było tych pagórków. Jest git. Jest dobrze. Można w to siać. Jutro będę siał. Bo to już dzisiaj jest 17, to na żyto już można już siać. No, jesteśmy już na drugiej działce. Też pod żyto. Widzicie kamerkę, muszę ją trochę w dół dać, bo po pierwsze muszę ten uchwyt trochę przerobić, żeby był bliżej ciągnika, bo jest za bardzo wysunięty. Przez to nie widać tutaj, co się dzieje przy łączniku. To już widzę pierwszy mankament, to muszę zrobić. No i po pierwsze dzisiaj mogłem ją jeszcze trochę w dół dać, żeby patrzyła. A tak to praca idzie ładnie, no zobaczcie, jak to wygląda. Stół. Elegancja Francja, dłuta fajne, mi się podoba, jak na nich pracuje maszyna. I co jeszcze? Tu gnojowice wczoraj lałem. Tam nie dolałem, bo już mi nie starczyło. Ale tam jest bardziej piasek, więc już... No trudno, no nic nie zrobię. No i co? Ciągnik daje radę. 80%. Czyli gdzieś te 200 koni ciągnie. 12 na godzinę jedziemy na nawigacji. Ale dłuta fajne, fajne. Mocniej trzymają ciągnik, ale też podejrzewam bardziej tą ziemię grzebią. No i też są dłuższe, bo tamte już były bardzo zużyte.
Muszę podłączyć telefon. No i nie mam obciążnika z przodu, bo ten nasz to tam jest do siewnika tylko, ja tam go do siewnika tylko używam. Jak kiedyś będzie drugi ciągnik, to się kupi fajny tona 200 obciążnik, czy tam tona 200, fajny obciążnik się kupi, co będzie taki do wszystkiego. A ten jest taki kurde klamot, nie? Także nie używam go, niepotrzebny jest mi. A Valtra waży prawie 9 ton, albo nawet waży 9, bo ma to obciążniki w tylnych kołach. Więc ja nie potrzebuję. Ale ten rozkład masy by był lepszy, by tak tej ziemi nie gniotło, nie? No, nawigacja idealnie się wszystko pokrywa. Także mi się praca podoba. I sobie do jutra to poleży, jutro w południe będę tu siał żyto. I lelo. Zobaczymy, jak w nocy wygląda ta kamerka. Bo niby ma tą taką diodę LiDAR. A może wyjdę, ją przekręcę, trochę mam tu śrubokręt był, tam jest. Bo ją przykręciłem mocniej śrubokrętem, może ją wezmę. Poprawię. Teraz na miedzy. Może tak zrobimy. Znowu gnojowice wczoraj też woziłem do wieczora. Dzisiaj uprawiam też wieczorem, no w dzień praca, trochę woborowa. Dzisiaj byłem też na uczelni, musiałem dokończyć moje papierki tam, no bo teraz miałem jakieś tam praktyki, takie rzeczy, to musiałem to wszystko pokończyć, pooddawać. Tu jest cięższa ziemia, bo jest tu gliniasta faktycznie, to na 100% idzie prawie. Ciekawe jak temperatura reszty. Nie, dobrze. Ale w ciągniku 90 zaraz będzie. Ale jednak 12 na godzinę, nie? O, 88 już. 90 nigdy nie miałem, tak szczerze wam powiem. Bo jednak te maszyny są mniejsze. A jednak bezorkowiec... No potrzebuje. No widzicie, że tu glinka jest, nie? Tam jest lżejsza ziemia, taka czwarta klasa, czwarta, piąta, a tutaj... Tamta jest piąta, tu jest taka bardziej czwarta klasa, ale taka bardziej gliniasta. Jednak tu łąki, takie rzeczy są, to jest inaczej już. Dobije 90? Dawaj. Dobij 90.
Chcę zobaczyć. Chyba nie dobije. Szkoda. Dobiło. Jest. <laughs> No jeździmy w tym eko, że on ma teraz te 222 konie. O, tu mnie trochę przytrzymało. Pierwsza maszyna, która przytrzymała Valtrę. Fajnie. Albo zostawię tą kamerkę. Nie będę, nie chcę mi się kombinować. Jest dobrze. Jeszcze nie umocowałem tego kabelka. Zobaczycie, jak się wbija. Teraz się cofniemy. Albo nie. Cofnę się z tyłu. Jak będę robił poprzecznik. Nie kombinujemy. Jestem ciekawy, czy jak zmienię tutaj, żeby bliżej, co się stanie, nie? Czy będzie bardziej usypywać kopiec, czy mniej? Chcę przetestować. Najwyżej na końcu pola jeszcze raz. Kurwa, ale mnie gryzą komary. Mam nadzieję, że mi do ciągnika nie nawlatywało, bo się popłaczę. Nigdy mnie komary nie gryzą, ale teraz jakoś mają jedyne chyba pożywienie i mnie gryzą też. No, o właśnie, pokażę wam, ile wbiłem klucz. Gdzieś tyle, nie? Nie wiem, ile to jest, bo miarę zostawiłem na warsztacie. O kurwa. Nie no, fest gorzej. No jadę do końca i poprawię. Za blisko.
Chyba. Nie no, jest trochę gorzej. Trochę większy kopiec się robi. No, dojadę do końca, to się przełoży na to, co było. Chciałem przetestować. Musi być na maksa wysunięte te talerze, bo wtedy to się robi jak na stole. O kurwa. Mogłem tego nie ruszać i w spokoju jeździć jak człowiek. To muszę kombinować, kurwa. A teraz będę cały obżarty od komarzysków. Ała. Ale mnie kurwy gryzą. Spierdalać. Nie ruszam już tej kamery. Nawet. Zabić się jeszcze o to? No pewnie. Oh, kurwy jebane komary. Ach. Dobra. Mi się to ten zaczep zabił normalnie. Kłybym se wybił. To odpalamy światło może? Nie, jeszcze nie. O, już działa to. Coś tam widać. Damy na full screen. No. Niby widać coś. Coś tam działa. Maszynkie. Aleś latają wokół ciągnika. Jebane, chuje małe. Ataku. O Jezu, patrzcie to! O kurwa! Bym chyba umarł, jakby mnie zaczęły gryźć. Już tu mnie kurna szczypie. Człowiekowi się zachciało kombinować. <laughs>